Dzisiejsze święto, obchodzone na pamiątkę zwycięskiej Bitwy Warszawskiej, to czas zadumy i upamiętnienia tamtych wydarzeń, a także wyraz hołdu dla całej tradycji i dorobku narodu polskiego. Kierujemy nasze myśli ku obrońcom ojczyzny, żołnierzom, bohaterom pól bitewnych, którzy poświęcili swoje życie w walkach o niepodległość Polski. W dniu tym wojsko i społeczeństwo sławi chwałę oręża polskiego, której uosobieniem i wyrazem jest żołnierz. Szanowni Państwo żołnierze, wojsko jest dumą polskiego społeczeństwa. Jest symbolem majestatu, trwania i siły naszej ojczyzny oraz wierności wartościom dla Polski i Polaków najważniejszych. Polscy żołnierze służą Rzeczpospolitej Polskiej, bezpieczeństwu wszystkich Polaków i w każdej chwili są gotowi do obrony ojczyzny z poświęceniem dobra najwyższego życia włącznie. Polska stale podnosi jakość swoich sił zbrojnych. Realizowany jest program modernizacji armii i zakupów najnowocześniejszego sprzętu. Dzięki decyzjom rządu permanentnie następuje wzrost wydatków na polską obronność. Sukcesywnie zwiększa się liczebność polskiej armii. Realizowany jest program rozwoju Wojsk Obrony Terytorialnej, gdzie obok żołnierzy zawodowych służą żołnierze ochotnicy. Zwiększa się potencjał naszej armii i polskie wojsko staje się silniejsze i coraz lepiej wyposażone.
Jeśli chcemy cieszyć się wolnością Polski, musimy być dziś gotowi, by tę wolność chronić i móc o nią skutecznie walczyć.
Dzisiaj po 99 latach, za rok będziemy obchodzili okrągły setny jubileusz Bitwy Warszawskiej, nazywanej Cudem nad Wisłą. Pewnie trudno nam sobie do końca wyobrazić tamtą sytuację i tamtą atmosferę, tamto poczucie zagrożenia, ale także to głębokie, niezwykłe, wielkie pragnienie ocalenia niepodległości. Polska wówczas była państwem, które po 123 latach zaborów świeżo odzyskało swoją niepodległość, tak upragnioną przez pokolenia, także wywalczoną. I na to świeże, nowe, wątłe jeszcze polskie państwo najechała potężna, największa wówczas armia świata, armia rosyjska, Armia Czerwona. Ona liczyła wielokrotnie więcej żołnierzy, niż Polska mogła przeciwko nim wystawić. A jednak nasze świeże, młode państwo wystawiło prawie milion żołnierzy. To był ogromny wysiłek. Prawie milion żołnierzy do walki z bolszewicką nawałą. Ta bitwa warszawska, zwana Cudem nad Wisłą, okazała się dzięki kunsztowi wojskowemu dowódców, marszałka Józefa Piłsudskiego, generała Rozwadowskiego i innych dowódców, dzięki entuzjazmowi żołnierzy i wszystkich Polaków, dzięki także opatrzności Bożej została wygrana. To była bitwa zwycięska. Ona odwróciła losy tej wojny. Armia Czerwona wycofała się spod Warszawy, ale trzeba było jeszcze dalszych walk, a zwłaszcza jednej, tej drugiej w tej wojnie ważnej bitwy, bitwy nad Niemnem, żeby Rosjan ostatecznie pokonać i odrzucić od granic Rzeczypospolitej i od próby ponownego zajęcia naszego terytorium, tak jak to było podczas zaborów. Polska obroniła wtedy swoją niepodległość, ale obroniła także Europę przed bolszewicką nawałą, przed komunizmem, przed tym nieludzkim ustrojem, który potem jeszcze przez wiele lat dawał o sobie w sposób niebywały, niespotykany w dziejach znać, kiedy Ten system panował w Związku Radzieckim, Związku Sowieckim, a także w krajach, które znalazły się pod jego wpływami po II wojnie światowej. Szanowni Państwo, dzisiaj cieszymy się pokojem i bezpieczeństwem. Dzisiaj jesteśmy wolnym, suwerennym państwem. Dzisiaj jesteśmy silni w sojuszach. Dzięki naszemu uczestnictwu w Sojuszu Północnoatlantyckim, w Pakcie Północnoatlantyckim, który gwarantuje nam bezpieczeństwo, ale wymaga także od nas aktywnego udziału. A więc jesteśmy także silni, coraz silniejszym polskim wojskiem i wojskami operacyjnymi, i wojskami obrony terytorialnej, i tymi wojskami, które próbują coraz skuteczniej zapewnić nam bezpieczeństwo w cyberprzestrzeni. Jesteśmy coraz bezpieczniejsi, coraz silniejsi dzięki modernizacji polskiej armii.